Cześć, wyjeżdżamy właśnie na wakacje do Paryża, do Disneylandu, ale szybsze są loty do Brukseli, więc jedziemy do Brukseli, a później do Paryża. To jest moja siostra Ala. No i będziemy mieć taki samochód w Brukseli i 3 godzinki pojedziemy.
Bam, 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 biram, bam. No, możemy już zapalić. To już wiem, czemu ta katedra się spaliła. Jak tutaj się ogniem bawią dzieci. Nie? Już? Wera.
Cześć, jesteśmy już na miejscu, tak w ogóle to sorka, że nie nagrałam, ale no wiecie, wczoraj i przedwczoraj, no ale dobra, ale dzisiaj jesteśmy w Paryżu, a wczoraj byliśmy na wieży Eiffla. No i a w poniedziałek idziemy do Disneylandu, to też nagram.
Chodź, Wera, pokaż, jak jest fajnie. Sacré-Cœur. Montmartre. Dużo się dzieje.
Mhm. A to jest mój tata.
I Ala.
Powiedz, a to jest moja siostra Ala, a to mami, nie musisz nagrywać, czekaj. A to mami. I wszyscy pojechaliśmy.
A.
Pa! Teraz jesteśmy przy takim młynie, ale to nie wszystko. To nie będzie dopiero zwyczajna podróż, bo będziemy jeszcze przy młynie różowym.
Tak, Moulin Rouge, powiedz.
Jakby Mole Róż. A teraz idziemy na rogaliki i za chwilę wam pokażę, tylko musimy tam dojść. Pa! Cześć, właśnie jak wam obiecałam, że to nagram, to jesteśmy w takiej piekarni i wszyscy mamy takie same croissanty, takie z czekoladą. No to widzimy się później, pa!
Pycha.
To jest ten czerwony młyn. Taki trochę dziwny. A za chwilę ja stanę na tym. O, na tym. Ja to idę. Nie, to trochę zepsute. Nie wieje tak mocno, jak myślałam. Dobra, widzimy się później. Cześć! Właśnie jadę metrem gdzieś tam, nie wiem gdzie. No to pa, Widzimy się później. Cześć, spotkałam Karfusia. Bonjour, Karfuś. Bonjour. Coś powiedział, tylko tego nie rozumiem.
Trzeba się uczyć francuskiego.
Trzeba chyba. Cześć, teraz będziemy robić unboxing Kiri. I otwieramy. Zawsze się otwiera od strony serka. Dobra, teraz. Good very much, tylko smakuje trochę inaczej niż polskie.
Jakieś wylosowało secret czy nie secret?
A tutaj są sekrety?
No, mówię ci.
Ej, opowiem wam coś w ogóle. Że ja z moją siostrą Alą robiliśmy tak, że mówiliśmy, że mamy taki krem z filtrem secret i jak był biały, to znaczy, że był secret, <laughs> więc mieliśmy secreta krem z filtrem.
O, to też jest secret, bo jest białe, nie?
No tak, to secret.
Mogę wylosować się secret, ale fajnie.
Dobra, jak zobaczycie takiego, to znaczy, że to secret.
Mhm.
Albo koronkę, bo ja dzisiaj jadłam koronkę. Tak w ogóle to już mój ostatni.
Okej.
Bo wszystkie zjadłam. No to pa, widzimy się później. Cześć! Pamiętacie unboxing z Kiri? Teraz jem, jak to było?
Spring rollsy.
Teraz jem spring rolls. Spring rolls, a to jest jakiś sos, ale nie za bardzo nie wiem, czy będzie mi smakować, więc lepiej go nie biorę. To będzie sos mamy do zupy, bo mama ma taką zupę. A to jest Ali, a tata ma takie czerwone.
No właśnie, ciekawe, nie?
Widzimy się później. Cześć, jestem w galerii Lafayette. No i teraz jakoś powiedzieli, że nie powiedzieli, tylko była taka tabliczka, że żeby wejść na to musiała być rezerwacja. No i po prostu tata z szału po prostu, a makaroniki 4, bo tata, mama, ja i Ala, to one kosztują jakoś bardzo dużo pieniędzy. No i nie wiem, czy ta galeria nie jest jakoś podejrzana.
Jest bardzo droga?
No droga.
Ale jaka ekskluzywna, zobacz.
Bo zaraz mi kadr wyrzucisz.
Ekskluzywna galeria, no. Ty.
Cześć, jestem na tarasie widokowym, z którego widać całego Paryża. Pomyliło mi się, sorki. No i jeszcze widać wieżę Eiffla, to plus. I ja byłam w poniedziałek na wieży Eiffla, tylko tego nie nagrałam, bo mama się bała, że telefon spadnie.
Pa, widzimy się później, ale tylko chcę wam coś powiedzieć, że to nie jest jeden dzień ciągle, tylko to są parę dni, tylko robię takie trochę przerwy. Na zwiedzanie jeszcze.
Chodź, pokaż, pokaż panoramę wszystkim. Ale piękna panorama.
Cześć, właśnie kupiłam sobie w sklepie takie makaroniki paryskie. No i teraz zrobimy unboxing przy okazji. Potrzymasz torba nami?
Oczywiście.
Otworzę sobie. Chyba od tej strony. A, od tej, dobra. Ja nie za dobrze sobie radzę z opakowaniem opakowania, <laughs> więc to tak sobie zawsze. O. Makaroniki. Niam, niam, niam. Nikt tego nie widział.
Czego?
Niczego. O, mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mamy 6 makaroników. Okej. O to. Od tej strony. Dobra, i może skosztujemy najpierw różowego. Albo nie, zielonego, zielonego. Miam.
<laughs>
Macze czy jabłko?
Co?
Macze czy jabłko?
Jabłko. Tylko ma trochę dziwny smak.
To połóż, połóż.
Nie, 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 nie oddam ci.
Ale to wszystkich chyba nie zjesz teraz, co? Na wizji. To odłóż, to teraz inny spróbuj.
Nie. Cześć, jestem przy Placu Zgody, przy takiej wielkiej fontannie, ale jakby ktoś był w Paryżu z widzów, to lepiej nie przychodzić na tą stronę, bo tam strasznie leje. Byłam tam z mamą. No ale okej, jest fajnie całkiem. No ale nie wiem, ile oni marnują na to wody. Ale słodko jest. To widzimy się później. Cześć, jestem przy jakimś wielkim ołówku. Co nie wiem, co to jest, ale pochodzi z Egiptu, ukradli obelisk jakiś.
Obelisk.
Ale ja uważam, że to wielki ołówek. To wielki ołówek, tylko nie ma na końcu takiego środka do ołówkania, ale to ołówek.
Pa.
Pa. Ogólnie teraz leżę na trawie, bo trochę się zmęczyłam, bo ten ogród jest trochę wielki.
No i moja siostra mi zrobiła zdjęcie, jak miałam zamknięte oczy, mama zresztą też. I muszę uciekać, bo cała moja rodzina ucieka i wujek. No to widzimy się, pa! Cześć, ale jakbyście byli w tym lasku bulońskim, no to lepiej uważajcie na takie dżdżownice. Bo one są takie, że nie można się nimi bawić, bo jak wyjdzie na nogę, to mogą być jakieś alergie. Tak było napisane na tabliczce. Bo wujek Tomek umie czytać po francusku umie czytać. Bo mieszka w Brukseli, więc Bruksela jest obok Francji, więc tak. Ala, chodź tutaj. To jest Ala. Cześć, jestem w rejsie przy Sekwanie.
El Musée d'Orsay está dedicado al arte del siglo XIX, en particular al arte impresionista.
No i jesteśmy w takim statku wycieczkowym z mamą, tatą i Alą.
Et ensuite, après celui-ci, après le Cour Royal, vous aurez le musée du Louvre dont vous aurez le maintenant.
O, pokażę.
So then, after this bridge, the Royal Bridge, you will have the country about the Louvre Museum on
Widzimy się później. Cześć, jestem na wielkiej skale, tak jak Ala. Tylko ja na trochę wyższej.
Nieprawda.
Prawda?
Kraina druidów.
Cześć, jestem przy takiej fontannie, gdzie pieski sikają. Cześć, teraz będę otwierać takie krakersy z Carrefoura, które wczoraj kupiłam. Okej, tak, tak. Kolejne paczki są. Jak zwykle zresztą, zawsze oni dwie paczki tu robią. Ale trzy to akurat przesada już. No, mamy jednego krakersa. Dobre. Co?
Mogę jednego?
Możesz.
Dzięki.
No.
Nie, źle wyglądam.
Ładnie wyglądasz.
Polecam.
Ja też. Widzimy się później. Pa! Cześć, teraz jestem przy wieży Eiffla. No i ona świeciła w takiej kropeczki, ale teraz już nie świeci, ale i tak jest teraz bardzo ładna.
Dużo ludzi.